Ty, ziom, patrz, jaka tam dupa.
O człowieku! Sporo dzisiaj fajnych dupek. Musimy chyba coś wyrwać.
Łe, łeb mi od tego pęka.
A ile dasz tej murzynce z dużymi airbagami?
Przestań, widywałem lepsze, nie? Ale patrz na tę wysoką, co rozmawia z kumpelą.
Zapomnij, człowieku. To Amerykanka. Jestem pewien na stówę.
Okej, dam jej 5 na 5.
Nie no, musimy coś wyrwać.
Ty, laska.
Koleżanka cię olała. Widać po twarzy to snop.
Spójrz, jaka tam sekretara pomyka. Szkoda, że jest jakimś typem.
Nie no, musimy coś wyrwać.
Jaki masz czas?
10:00.
Pustawo trochę. Ja się zawijam. Co robisz jutro?
No nie wiem, ustawiamy się tak samo, ale jutro nie ma opcji.
Okej.
Musimy coś wyrwać.
No raczej, raczej.